Z tej strony Jasina 2008 i dobra, dzisiaj jest Minecraft. Zobaczymy, czy będzie budowanie domu. Co będzie mi się chciało.
Dzisiaj jeszcze jestem ja i mam premierowy odcinek Minecrafta.
Oliwier Janiczek.
Właśnie tutaj.
A ty nagrywasz?
No. Właśnie ja też nagrywam, wbijajcie na mój kanał. Oczywiście Jasiek jest moim najpopularniejszym widzem i on no i najlepszym.
I najlepszy.
Właśnie już tutaj skrzynki.
Tam moje rzeczy. A to jest domek.
Kurde, znowu mi wyłączono nagrywanie.
On nie umie ogarnąć telefonu. A, to nie to. Ach.
Cześć, siemanko, tutaj ja teraz dzisiaj mam ten premierowy.
Nie wiem co. Będzie chyba budowanie domu.
Dobra, cześć siemanko, tutaj ja. Dzisiaj właśnie jest ten premierowy odcinek Minecrafta. Biorę ziemniaki, wszystkie rzeczy, skrzynki bonusowej. Bo wiecie, jestem ogromnym bambikiem Minecrafta i muszę te rzeczy brać.
Tak naprawdę nie, on kłamie was.
Jestem ogromnym bambikiem.
On was kłamie, nie dawajcie mu za to suba.
Nie, dajcie, proszę. Nie no dobra, nie jestem aż takim bambikiem, że nie wiem co zrobić.
Ta. Lajka w dół.
Ale...
Ale lubi srać, tak?
A ty lubisz robić...
<laughs> No.
A, wbijajcie na kanał mojego gościa Jan Samul.
Jasina 2008 gość.
Znaczy, Jasina 2008, co ja gadam.
Pija.
Nie no, po prostu jest ciemno.
Trochę się napiłem.
Ty się napijesz wody. Ja sam się przyznaję, że napił się wody.
On pije papierosy, nie wiem jak on to robi, ale on umie.
A ty umiesz pić alkohol i naraz palić papierosa.
Ile?
Co?
Ile?
Ale co?
Ile papierosów na raz?
Alkohol pić i papierosa naraz.
No tobie to już wolę nie gadać.
Dobra, nieważne, nie dokuczajmy sobie o coś.
O, ty mi dokuczasz, no panie, panie. O matko, to będzie po prostu luźny odcinek. Nie chce mi się budować tego. Właśnie długo nie grałem.
Ja się zrespawnowałem koło wioski, bo sobie tak ustawiłem.
Robię sobie te...
Na V-rekorderze ja znalazłem jakieś duże perły.
Bo to wiesz, na iOS-a, a na iPhone.
Oczywiście polecam V-Recordera. To jest dobra apka do robienia filmów.
No tak, ja na małym telefonie coś tam właśnie.
Oliwier ma ten Nokię, więc u niego nie ma.
Ha, nie mam Nokii, mam po prostu iPhone'a.
Nokię.
iPhone'a.
Podróbę.
Tak, ty jesteś pijany. Wiem, on się napił wody, więc nie zwracajcie na to uwagi.
<laughs> Ale masz film beznadziejny. Tyle o niej gadasz, to może ty.
Dobra, nie, to oczywiście ja mu dokuczałem, tylko wiesz, on nie zaczynał.
<laughs> O, tu jest Oliwia, teraz tak naprawdę zbuduję coś, tylko jeszcze nie wiem co.
Gdzie jest Oliwia?
Jejku, gdybyś oglądał moje filmy, to byś wiedział, o co chodzi. On nie ogląda moich filmów, niestety.
Nie no, bo po prostu ich jest za dużo i ja nie nadążam ich obejrzeć. Ale daję łapki w górę, tylko nie nadążam ich po prostu obejrzeć.
Ale ładnie. Wszyscy mnie lubią. Prawie. To będzie, poczekajcie, wracamy po przerwie. Tak, wracamy po przerwie. Aha, co tu się dzieje?
Ja tutaj wioskę, no tutaj chyba kartownik jest, tak?
Wracajcie po przerwie w innej grze.
Tutaj mieszka kartownik. Crafta.
Dobra, jesteśmy po przerwie. Ale to tylko tak. Nie wiem, zagrajmy sobie inną grę. Pierwszą grę PAM. I to myślę, że będzie jedyny.
Oczywiście jak oglądaliśmy ostatni odcinek, to właśnie mu wydropiła pan.
A musicie to zobaczyć.
Fajny to był odcinek i ja go obejrzę.
Dobrze wyszedł.
No dobrze wyszedł, bardzo dobrze.
Oliwier jak zwykle mi nic nie trafił. Jestem na niego...
Nie, gemów dużo mu trafiłem.
O, ja mam laga. O, już wszystko dobrze.
Dobra, nie wiem, ja nie kopię. Nie, ja nie kopię kopalni teraz. Ja idę sobie wioskę pozwiedzać. Spadaj, idioto do mnie. Zaraz ja też z nim zagram w Brawl Stars, bo tam będę się łączył, to
Myślę, że to na innym odcinku będzie. I tak niedługo robię kolejny odcinek, więc...
O, tutaj się sami villagerowie z sobą wymieniają marchewkami.
Dobra, no to myślę, że będzie koniec. To taki słaby odcinek, ale... No dobra, no to kończymy. Plus 2 wyjdziemy. No i zostawcie suba lajka.
Także
Myślę, no to będziemy już kończyć. Z Oliwierem niedługo kolejny film. Dzisiaj nie wiem, może jeszcze to wrzucę, chyba tak. Ale no dobra, cześć.
to zależy, jak będzie się długo.